Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dziś odpowiem na darmowe pytania. Um, tak jak obiecałam, wylosowałam dziesięć, w zasadzie jedenaście osób, um, bo tych maili waszych było bardzo dużo, więc stwierdziłam, niech będzie jedenaście. Wibracja mistrzowska. Także wylosowałam jedenaście osób, którym odpowiem na pytania. E, wierzę, że wszystkie te osoby są, subskrybują mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Chciałabym również, żebyście zaglądali na mój kanał, dawali lajka, jeżeli filmik się podoba, szerowali moje, mo-, moje filmiki. Także, no i pisali do mnie, tak? Pisali do mnie, także zachęcam serdecznie. No dobrze, kochani, ja już nie będę przedłużać, po prostu przejdę do, do Waszych maili, bo tak jak powiedziałam, jest ich jedenaście, więc trochę to zajmie. I pierwsze pytanie mam tutaj od pani Marty. Kiedy zakończy się sprawa o podział majątku? Już patrzymy, pani Marto. Kiedy zakończy się sprawa o podział majątku? Pani Marta, pani Marta, kiedy zakończy się sprawa o podział majątku? Znaczy na pewno trzeba dojść do jakiegoś porozumienia z tego, co mi karty tutaj pokazują. Ech, powiem pani tak, powiem pani tak. Tutaj mi się pokazują sytuacje, tutaj pokazują mi się sytuacje, które jeszcze nie do końca są tak jakby jasne, które m-, mogą za chwilę tak naprawdę wyjść na światło dzienne. Kolejna sytuacja, która mi się tutaj w kartach pokazywała, proszę nie żyć złudzeniami. O, taka informacja, która mi się tutaj nasuwa. No, w, problem, w problemie jakimś mi się pokazuje mm, zakopanie toporu wojennego. Cóż to oznacza? Chodzi tutaj o to, żeby, żeby dojść do jakiegoś porozumienia. Karty nie mówią mi, o co dokładnie chodzi, natomiast pokazuje mi się tutaj energia, energia męska, tak? Tak, zakończy się, wie Pani co? Zakończy się, kiedy? Okres miesiąca będzie takim miesiącem, ja nie mówię, że to się skończy w ciągu miesiąca, choć może, ale okres miesiąca będzie takim, takim okresem, gdzie jeszcze nie będzie wiadomo, o co chodzi. W ciągu miesią-, o, w ciągu miesiąca to tak jakby zacznie się wszystko rozjaśniać. Sprawa się zakończy, ja bym powiedziała niebawem, niebawem, dosłownie. Na pewno w tym roku, na pewno w tym roku, ponieważ karta śmierci mówi o zakończeniu sprawy, tak? Karta śmierci mówi o zakończeniu sprawy i będzie miała Pani takie poczucie, o Boże, w końcu się skończyło, w końcu się skończyło. Na to czekałam. Natomiast tak jak powiedziałam, żeby to szybciej wszystko szło, to trzeba będzie dojść tak jakby do porozumienia z pewną osobą. No mam nadzieję, że to w jakiś sposób Pani pomogło i, i życzę wszystkiego dobrego. Pani Marto, ja oczywiście jeszcze dziękuję za, no właśnie, za maila i tutaj ja do Pani jeszcze napiszę. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie. Pani Kazia. Pani Kazia. Tutaj Pani mi datę podała. Proszę, proszę, aha. Czy znajdę w końcu miłość swojego życia? Czy ciągle będę po byłym mężu sama? Okej. Czy Pani Kazimiera znajdzie miłość swojego życia? Zobaczmy. Czy znajdzie Pani miłość swojego życia? Czy znajdzie Pani miłość swojego życia? Czy znajdzie Pani miłość swojego życia? Hmm. Pani Kazimiero, co mi się tutaj pokazuje? Jakieś sytuacje, co Panią blokuje przed odnalezieniem miłości? Przywiązanie do byłego męża. Niezależnie od tego, czy on, czy on, no nie wiem, bo Pani nie pisze, czy jest Pani, aha, bo były, no były mąż. Nie wiem, czy w jakich, w jakich, jak żeście się rozstali, bo tutaj mi się pokazuje um, duża tak jakby, nie wiem, upartość, um, zawziętość, ale to, to <laughs> tu wyszła mi Pani w takiej karcie, tak jakby nie wiem, czy Pani źle życzy temu, temu byłemu mężowi, czy ma Pani złość jeszcze jakąś e, skrywaną w sobie. Jeżeli to nie zostanie przepracowane, bo tutaj karty mi pokazują taką historię, nie wiem do końca o co chodziło, w każdym razie jest, jest tutaj do, taka dość duża toksyczność mi się pokazała e, i nie, nie pozostawi Pani tej przeszłości e, za sobą, przestanie rozdrapywać te stare rany i powiem tak, i po części użalać się nad sobą, tak, bo tutaj karty też tak pokazują, to no właśnie, to ja tutaj nie widzę tej miłości. Tutaj co należałoby zrobić? Zostawić to, co było, minęło, tak? Zostawić to, wybaczyć sobie, wybaczyć temu byłemu mężowi, cokolwiek tam się nie wydarzyło i dopiero wtedy będzie Pani mogła iść do przodu. W przeciwnym razie, no to się nie uda. No bo jeżeli siedzimy w takiej negatywnej energii, co tutaj karty mi pokazują, i źle myślimy o, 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 o tym byłym partnerze i proszę mi wierzyć, niezależnie od tego, co on zrobił, Nieważne, co zrobił. Było, minęło. To jeżeli cały czas będziemy wracać do przeszłości, jeżeli wracamy do przeszłości i, i nie wiem, mówimy o tym, jaki on był taki czy owaki, zrobił to i tamto, no to cały czas em, koncentrujemy swoją energię na, na tych ne- negatywnych wydarzeniach. Więc jedyne, co ma, może Pani przyciągnąć do swojego życia, negatywne wydarzenia i negatywne osoby, tak? Także żeby tutaj przeciąć to, żeby odciąć się od tego, to trzeba inaczej zacząć myśleć. Wybaczyć sobie, wybaczyć temu mężowi i dopiero wtedy iść do przodu. W przeciwnym razie ja nie widzę tutaj ym, wielkiej miłości, Pani Kazimiero. No przykro mi, ale no niestety tak karty mi pokazały. Wszystkiego dobrego życzę i dziękuję za maila. Kolejne, e, kolejne pytanie, Pani Bożena. E, Co mnie czeka do końca roku w uczuciach? No zobaczmy. Co mnie czeka do końca roku w uczuciach? Zobaczmy, Pani Bożenko, zobaczmy, co się takiego wydarzy. Pani Bożenko, powiem tak. Co Panią czeka? Pokazują mi karty, że e, warto byłoby, warto byłoby dokonać e, zmian albo wyborów w swoim życiu, tak? Czyli podjąć decyzję, określić, czego tak naprawdę Pani chce w, chce w miłości, bo ta miłość jest tutaj pokazana, jest tutaj zadowolenie, jest tutaj satysfakcja, jeżeli chodzi o, o sprawy uczuciowe. Pod warunkiem, że przestanie Pani być osobą taką niecierpliwą, czyli na zasadzie, e, no właśnie, żeby się wyzbyć tych chcieństw również, takich chcieństw, takie, takie, takie trzy, trzymanie chcieństwa. No ja chcę, żeby było tak, no ale cały czas nie jest. Dlaczego nie jest? Ale ja bym bardzo chciała, tak? Na takiej zasadzie określić dokładnie, czego Pani chce, napisać sobie nawet na kartce i zostawić. I zająć się czymś innym. Tutaj uzbroić się w cierpliwość, czeka, czekać nie czekając na to, aby ta y, satysfakcja w życiu uczuciowym przyszła, bo tutaj rzeczywiście, nie wiem, czy jest Pani w związku, czy nie jest Pani w związku, ale tutaj mi się pokazuje odwzajemniona miłość. Dwójka pucharów jest rewelacyjną kartą, jeżeli chodzi o miłość, tak? Ale pod warunkiem, jeszcze raz podkreślam, pod warunkiem, że określi Pani, czego tak naprawdę chce, tak? Bo tutaj Żeby czasami popełniamy błęd, błąd i um, mamy kilka pomysłów na minutę, tak? Jak, jak ja chcę, żeby wyglądało moje, może, moje życie uczuciowe. I zaczynamy myśleć, no chcę to, chcę to, chcę tamto i w końcu sami nie wiemy, czego my chcemy. Także tutaj określić dokładnie, czego chcę i zawierzyć, zawierzyć swojej intuicji, zająć się zupełnie czymś innym, tak? I wyzbyć się takiego chcieństwa. I wtedy do Pani przychodzi miłość, satysfakcja w miłości, dużo radości, czego ja oczywiście Pani Bożenko, Pani życzę. Dziękuję za pytanie i pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie. Angelika. Czy do końca roku znajdę osobę do stałej relacji? Zobaczmy, zobaczmy. Czy do końca roku znajdę osobę do stałej relacji? Zobaczmy. To takie zawieszenie na chwilę obecną mi się pokazuje, tak jakby w przeszłości już Pani się od kogoś odcięła. No tak, tak, zdecydowanie. Pani Angeliko, proszę zobaczyć. Na chwilę obecną może jest sytuacja taka trochę zawieszona. No karta wisielca mi się tutaj pokazuje. E, w przeszkodzie, w przeszkodzie, co karty mi mówią o tym, żeby um, nie karmić się też iluzjami, tak? Bardziej tak um, zejść na ziemię, chociaż e, mm, no tak, trzeba mieć marzenia, tak? Ale znowu podjąć decyzję, podjąć decyzję, czego ja tak naprawdę chcę. Ja ch- chcę, aby mój partner e, wyglądał, e, zachowywał się, czego ja oczekuję, jakie mam oczekiwania względem tego partnera, tak? Jak sobie wyobrażam mój e, związek, tak? Także to wszystko mieć w głowie. I tutaj rzeczywiście mi się pokazuje, no pokazuje mi się cesarzowa, no czegoż chcę, e, chcieć więcej. Dwa asy mi się pokazują, tak, jak najbardziej tak. Znajdzie Pani stałą relację, w której poczuje się Pani jako osoba, jako kobieta spełniona. No cesarzowa jest to ta spełniona kobieta, tak? Tutaj to będzie na pewno coś nowego. Tutaj mamy trzy asy w rozkładzie, także rewelacja, no będzie coś nowego rzeczywiście. I moja odpowiedź brzmi tak, znajdzie Pani kogoś do stałej relacji jeszcze w tym roku, czego ja oczywiście Pani serdecznie życzę. Dziękuję za maila i pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie. Dobrze, Pani Tatiana. Pani Tatiana. Dziękuję za zdjęcie, Pani Tatiano. Piękna kobieta. Dobrze, i teraz co dobrego mnie czeka w najbliższym czasie? Zobaczmy, zobaczmy, co Panią dobrego czeka w najbliższym czasie.
Powiem Pani tak, co Panią dobrego czeka w najbliższym czasie, to tutaj mi się pokazuje, że taka rada kart, taka rada kart mi się pokazuje nie poddawać się. Nie poddawać się, niezależnie od tego, jakiej dziedziny um, życia tutaj ten rozkład do, do, dotyczy, bo Pani tutaj nie określa, um, tylko ogólnie Pani zapytała, więc ogólne, ogólne czytanie, tak? Pokazuje mi się radość, zadowolenie pod warunkiem, że Pani się nie podda, czyli um, nie tracić nadziei, nie tracić nadziei, wierzyć, że wszystko już dobrze się układa, tak? Tutaj pewne historie, pewne osoby z przeszłości mogą powrócić, może to dotyczyć również dzieciństwa, rodzinnego domu, na przykład historie, ale takie przyjemne. Tutaj mi się pokazuje również praca nad sobą, Pani Tatiano, praca nad sobą i dzięki tej pracy nad sobą dużo Pani może zyskać rzeczywiście. Tu jeszcze co karty mi mówią o tym, żeby jeżeli jakiekolwiek pytania ma Pani dotyczące swojego życia, to znajdzie Pani odpowiedzi w swojej przeszłości, tak? E, ogólnie, no właśnie, jeszcze kolejna, kolejna sytuacja. E, Trzeba będzie podjąć pewne, pewne decyzje. Trzeba będzie podjąć pewne decyzje. Tutaj, co mi jeszcze przychodzi do głowy, z, z kwestie finansowe mi przychodzą do głowy. Nie wiem, praca. Może trzeba będzie zainwestować w siebie, w sensie niekoniecznie wydawać pieniądze, tylko zrobić jakiś kurs może, nie wiem, jakieś doszkolenie, może czegoś się nauczyć, nie wiem, przeczytać chociażby książkę jakąś, tak? Co mogłoby Pani w jakiś sposób pomóc w rozwoju. W rozwoju osobistym, w rozwoju, który przyda się, nie wiem, Pani karierze zawodowej albo nawet w życiu uczuciowym, tak? Także tutaj zadbać o siebie, Pani Tatiano, i, i tutaj rzeczywiście mi się pokazuje, no jest Pani silnym, silną osobowością, także trzymać się tego, nie, nie wątpić w siebie i da Pani radę, cokolwiek by, cokolwiek by to miało być. Kolejne pytanie Dominika. Co dobrego czeka mnie w najbliższym czasie? No macie takie podobne pytania, ale już patrzę. Już patrzę, Pani Dominiko, co dobrego czeka mnie w najbliższym czasie? Ale fajnie, że pytacie o dobre rzeczy. Co dobrego? Duża zmiana. Pierwsza karta, którą wyjęłam, karta śmierci, Pani Dominiko. Transformacja duża Panią czeka. E, teraz tak. No dość, do, powiem tak, dość e, takie no karty, można by powiedzieć, ciężkie energie, ciężkie, które później wychodzą Ta energia później się transformuje na coś naprawdę dobrego. Nie bać się. Duża transformacja w Pani życiu się szykuje. Pewne rzeczy muszą umrzeć, pewne historie się pokończyć po to, żeby, no żeby rozpocząć nowy rozdział, tak? Tutaj karty mi pokazują, żeby, rada kart jaka jest, nie skupiać uwagi na energii braku. Czyli jeżeli coś kończy się w Pani życiu, nie żałować tego, to znaczy, że to miało odpaść z Pani życia, to miało zniknąć z Pani życia, ponieważ nie, nie przynosiło już Pani żadnych korzyści. I, i skupić uwagę na tym, że e, tak, jestem otwarta teraz na wszystko to, co dobre, żeby do mnie przyszło, tak? Nie skupiać uwagi na energii braku, bo więcej Pani tego do siebie przyciągnie. Także tutaj duża transformacja. Um, Również trzeba będzie podjąć decyzję. No, powiedziałabym, że chodzi tutaj o podjęcie decyzji związanych właśnie z tą energią braku, czyli skupić uwagę na tym, co Pani ma, bo zawsze są dwie opcje do wyboru. Jeżeli coś złego na przykład dzieje się w naszym życiu, ja nie mówię, że u Pani tutaj coś złego, po prostu to w zależności od tego, jak my na, na pewne sprawy patrzymy, prawda? Um, czyli tak, jeżeli coś dzieje się w naszym życiu i na początku wydaje nam się, że to było najgorsze, co mogło się stać, że na przykład pewne przyjaźnie, pewne związki się kończą, pewne historie zawodowe się kończą i no, człowiek jest tak skonstruowany, że nie lubi za bardzo zmian, tak? Ale właśnie o to chodzi, żeby wyjść z tej swojej strefy komfortu. I tutaj, bo wtedy, wtedy dopiero możemy się rozwijać. I tutaj mi się pokazuje właśnie ta transformacja, ten rozwój u Pani. I żeby absolutnie, absolutnie się nie bać, bo to jest to, takie, tak jak było sformułowane pytanie, co dobrego czeka mnie w najbliższym czasie. No właśnie to będzie dla Pani dobre, że pewne historie się pokończą po to tylko, żeby Pani mogła stanąć w swojej prawdzie i bronić swojej prawdy, swoich racji, tak jak ta królowa mieczy, która mi się pokazuje. Trzeba będzie podjąć decyzję, no właśnie wybrać tą opcję, że to się wydarzyło po to, aby, abym mogła stanąć na nogi, bronić swoich racji, stanąć w swojej prawdzie i teraz wszystko zacznie się układać tak, jak ja chcę, tak? Zadbać o siebie. Także piękne karty Pani, Pani Dominiko, bardzo ciekawa wróżba. Wszystkiego dobrego Pani życzę i, um, i dziękuję za maila. Pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie. Jagoda. Czy osoba, o której myślę, odezwie się do mnie? Już patrzymy. Czy osoba, o której myślę, odezwie się do mnie? Czy osoba, o której myślę, odezwie się do mnie?
Ja nie widzę tego. Ja nie widzę tego, tego odezwania się. Tutaj jakaś karta sprawiedliwości, nie wiem, czy to jakaś zależność um, karmiczna, czy no właśnie karma jakaś może wróciła do tej osoby, czy nie wróciła. No nie wiem, o co do końca chodzi. W każdym razie karta wisielca i karta pustelnika nie mówi o kontakcie. Ja nie widzę tego kontaktu ze strony tej osoby, bynajmniej nie na chwilę obecną. To jest wszystko takie przeciągnięte w czasie. Nie wiem, może ta osoba zmaga się z jakimiś historiami tutaj prawnymi, um, może ma głowę zaprzątniętą zupełnie czymś innym, musi uporządk- uporządkować swoje sprawy, ale jest karta zawieszenia i e, ta osoba chce być sama. Ja nie widzę tutaj kontaktu. Dziękuję za, za maila i pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie. Pani Katarzyna. Mm. E, e, Okej. Czy wyjdę za mąż jeszcze raz? No dobrze, zobaczmy, czy wyjdzie Pani, Pani za mąż po raz kolejny. Po raz kolejny. No. Czy Pani Kasia wyjdzie za mąż jeszcze raz? Zobaczmy. Czy wyjdzie Pani za mąż jeszcze raz? Hmm. Wie Pani co? Co mi karty tutaj pokazują? No ciekawe, cie, ciekawe. Pokazuje mi się e, karta samotnika, sam, samotnika, karta pustelnika, nie samotnika, no pustelnika. E, karty mówią o tym, żeby się dokładnie, żeby się dobrze zastanowić, żeby się dobrze zastanowić, mm, wyciągnąć wnioski z przeszłości. Jeżeli Pani, być może miała Pani nieudane małżeństwo wcześniejsze, to znowu odpowiedzi znajdzie Pani w przeszłości. Um, powiem tak, nie śpieszyć się z tym. Jest możliwość, jest rzeczywiście możliwość, no bo tutaj historia może się powtórzyć, jest możliwość, żeby wyjść za mąż, ale z niczym się nie śpieszyć. Naprawdę, z niczym się nie śpieszyć. Karta pustelnika mówi, zwolnij tempo, zwolnij tempo, zastanów się, czego ty tak naprawdę chcesz. O, nie żyj iluzjami, nie karm się iluzjami. Um, określ dokładnie, czy rzeczywiście ten papier jest Ci tak potrzebny do szczęścia. Um, no nie wiem, tak mi to przychodzi tutaj do głowy. Oczywiście, jeżeli będzie Pani chciała wyjść za mąż, to można to zrobić, ale odnoszę wrażenie, że tutaj historie mogą się powtarzać. Wyciągnąć proszę wnioski z przeszłości. Dlaczego? Dlaczego Pani chce tak bardzo wyjść za mąż? Skąd to się bierze? Żeby się nie karmić jakimiś iluzjami, nie pisać sobie harlekinów. No nie wiem, Pani Kasiu. No, to, to, tak mi karty tutaj pokazują. Karta, karta pustelnika mówi, um, czy to małżeństwo ma Pani dać szczęście? Jeżeli, jeżeli tak, jeżeli takie, albo poczucie bezpieczeństwa, stabilizację, to może warto by było się zastanowić, czego Pani sobie nie daje w życiu, że potrzebuje tego od, powiedzmy, męża, tak? Mężczyzny, z którym wzięłaby Pani ślub. Proszę mnie źle nie zrozumieć, tylko czasami, no właśnie, kobiety zazwyczaj, dużo jest takich kobiet, sama kiedyś taką kobietą byłam, że właśnie to małżeństwo, to małżeństwo miałoby zagwarantować tą stabilizację, to poczucie bezpieczeństwa, wszystko to, czego my same sobie nie dajemy. Proszę sobie dać to sa- samej i, i, i wtedy e, proszę się zastanowić, czy jest to aż tak potrzebne. Nie chodzi mi tutaj o związek, chodzi mi tutaj o, o, o to małżeństwo. Nie wiem, tak mi się nasunęło po prostu, ale możliwości jak najbardziej są. Możliwości jak najbardziej są, Pani Kasieńko, tylko, no właśnie, karta nie bez powodu mi wyszła tutaj, żeby wrócić do przeszłości i wyciągnąć wnioski z przeszłości. Kolejne pytanie. Pan Łukasz. Mm. Okej. Dlaczego wybrała innego, czy wróci do mnie? To są dwa pytania, więc ja się skupię na tym drugim, dobrze? Czy wróci do mnie? Dlaczego wybrała innego? Tutaj, um, um, Panie Łukaszu, to są dwa pytania, więc ja skupię się właśnie na tym, na tym drugim. Czy wróci do mnie? Nie mam imienia um, osoby, no ale dobrze. Pan Łukasz, czy, czy wróci do mnie? Czy wróci do Pana? Czy wróci do Pana? Powiem Panu tak, że no jest, powiem tak, no ciekawe karty. Wie Pan co? Jeżeli Pan wejdzie w taką męską energię i zawalczy o tą kobietę, i rzeczywiście zawalczy o tą kobietę, to rzeczywiście mi się ten powrót pokazuje. Pokazuje mi się powrót tej kobiety, ale tutaj sil, silna męska energia, tutaj od Pana zależy, jak Pan zawalczy o nią. To wtedy ona, ona, ona wróci. Ale tutaj to nie na przykład jeden telefon, jeden es em es, tylko zawalczyć, zawalczyć o tą kobietę. Jest szansa, żeby ona do Pana wróciła. Kolejne pytanie. Dziękuję, pozdrawiam Panie, um, Panie Łukaszu. Karolina.
Yy, Okej. Tutaj mam pytanie odnośnie chłopaka o imieniu D, z którym łączyła mnie relacja takiego randkowania. Ok. Szło to w dobrą stronę, a nagle przestał się do mnie odzywać. Zrobił tak zwany ghosting. Czy odezwie się do mnie? No zobaczmy, czy Damian się odezwie do pani Karolina. Czy się odezwie? Zobaczmy, zobaczmy. Tak, odezwie się do pani. Odezwie się do pani. Odezwie się do pani i, i tak. Um, tak, to są bardzo pozytywne karty. Tylko niech pani się zastanowi. Um, no właśnie. Tutaj to jest taka, o, ten mężczyzna mi się pokazał w takiej dość silnej e, energii, ale takiego troszeczkę egoisty. Hmm. Może takie nastawienie miał do... No, myślał głównie o, o, o sobie. Znaczy tak, nie mam, nie mam nic takiego złego na myśli. Co prawda wyszedł mi w karcie diabła, to, to jest ta przebiegłość, to jest tutaj um, osoba, która myśli tylko i wyłącznie o swoich um, potrzebach um, i zaspokajaniu swoich potrzeb. Natomiast tutaj, um, czy on się odezwie? Odezwać się odezwie, tak. Odezwie się do pani. Dobrze, dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Kolejne pytanie, i to już jest ostatnie pytanie. Pani Agnieszka, czy stworzymy szczęśliwy związek z T? Ok. Czy stworzymy szczęśliwy związek? Czy stworzymy szczęśliwy związek? Pani Agnieszka, czy stworzymy szczęśliwy związek? Pani Agnieszko, ja powiem tak. Ja nie widzę tutaj, aby na chwilę obecną w tej energii móc stworzyć szczęśliwy związek. Tutaj tak jakby, nie wiem, pani albo pani, albo ten mężczyzna przechodzicie jakąś właśnie zmianę w swoim życiu. Nie wiem, tutaj karta śmierci jest taką dość ciężką kartą, która mówi o transformacji, transformacji relacji. Natomiast kartą wynikową jest karta wieży. No, ciężko tu mówić o... Coś musiało, coś musi się takiego wydarzyć, co tak naprawdę zwali na kolana albo panią, albo jego, albo oboje was, żebyście mogli w jakiś sposób, znaczy powiem tak, co jeszcze mi się pokazuje? Tutaj w przeszkodzie mi się pokazuje tak jakby inna kobieta. Inna kobieta mi się pokazuje w przeszkodzie, bądź, bądź, jeżeli nie inna kobieta, no chyba ten mężczyzna nie jest żonaty, no w każdym razie, jeżeli nie inna kobieta, to może tutaj chodzić o um, Może Pani zbyt bardzo zwraca uwagę na niego, niżeli na siebie? Może za bardzo Pani myśli e, kategoriami, co on myślał, co powiedział, a dlaczego tak zrobił, a, a co by było gdyby, a co on o mnie myśli. Może warto byłoby się skupić bardziej na sobie. Tutaj pokazują, pokazują mi karty, że em, tak jakby za jakiś czas otworzy Pani oczy i spojrzy na sytuację zupełnie inaczej. Wie Pani co? Nie wiem, odnoszę wrażenie, że może Pani troszeczkę idealizuje tego mężczyznę. Ja, ja nie widzę tutaj szczęśliwego, szczęśliwego związku. To znaczy tak, nie z, nie z tego punktu, w którym Pani się obecnie znajduje. Ja tego tutaj e, nie widzę, Pani Agnieszko. Tutaj mi się pokazuje pewne jakieś przekłamanie, jak, jakaś nie do końca szczerość mi się pokazuje w kartach. Także, ale odnoszę wrażenie, że pewne historie, pewne sytuacje wyjdą na jaw i spojrzy Pani na, na to wszystko zupełnie, zupełnie inaczej. E, kochani, to byłoby na tyle. Ja oczywiście dziękuję Wam za wszystkie pytania. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mogłam Wam pomóc. E, e, piszcie do mnie, subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.